Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Jełopy się witają. Małomiasteczkowy również gdzieś tam pracuje już w polu.
Siema.
Siemaneczko, siemaneczko, drugi odcineczek u mnie. Ogólnie, no to już bodajże chyba szósty, bo chłopaki tam wcześniej chyba jeszcze ponagrywali. Tak, bo Józiu chyba tam piąty będzie miał, to, ale generalnie nieważne, bo będziemy sobie tak liczyć, że u mnie odcinek drugi, tam na przykład u chłopaków drugi i tak dalej, że nie, że na przykład teraz u mnie powinien być powiedzmy szósty, czy tam siódmy, tylko po prostu drugi odcinek nagrywam z tej serii, no to drugi numerek i tak już pogadaliśmy i tak już będzie wybrane. Oczywiście seria Sąsiedzi z Bolusiowa, chłopaków akurat nie ma w tym momencie tutaj na serwerze, wcześniej sobie powoli tutaj działali, no i tak jak mówiliśmy w pierwszym odcinku, że już będzie jakaś praca w polu, taki jest. Lecimy sobie ze żniwami. Akurat tutaj domu koło naszej chałupki, ponieważ na tym dużym polu nie chciałem na razie robić żadnych żniw, bo mamy to duże pole numer 22, gdzie mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku. Zrobiłem sobie tam na górze nad nami tylko żniwa na tym polu długim, także nawet i tutaj mamy długie pole i to faktycznie długie. Ciekawe, gdzie będzie lotnisko, chyba na razie to jest 22 to lotnisko, chociaż później jak będziemy coś łączyć, no to zobaczymy.
Ja mam plan już na lotnisko.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale lotnisko musi być, długie się przechowało i długie mamy nad sobą. Działamy sobie tutaj prężnie, chłopaki też sobie ciągle tutaj siedzą, już marudzą, już płaczą, żeby tylko czas przewijać, bo tutaj chłopaki robią ciągle, także fajnie, że im jakoś się nie nudzi i że tutaj cisną, tylko właśnie, bo troszkę jest, boimy się trochę o to, że na razie tak cisną, cisną, a później mi się nie będzie chciało, także na razie na spokojnie. Jest chociaż taki plus, że my przyspieszamy czas, także oni najwyżej sobie poczekają troszeczkę od tego, odpoczną i tyle. Także Bajzunek dzisiaj na pełnej będzie sobie pracował. Możemy sobie już większość kosić oprócz jeszcze soi. Mamy tutaj mały problem z lucerną, ponieważ na tej mapie zauważyliśmy coś takiego, że niby się kosi ta lucerna, aczkolwiek nie znika jej tekstura i później jak chcieliśmy ją sobie wysuszyć, no to były przewinięte 3 dni, lata, gdzie no niestety, ale nie urosła. Nie urosła, tylko nie wyschła.
Nie wyszło.
I w ogóle ta tekstura się nie zmienia.
Ani w ogóle nie znika lucerna, że jest skoszona, nie?
Także dziwna sytuacja, prawdopodobnie to jest wina akurat coś z mapą, ale no trudno, no zobaczymy jak to będzie dalej. Miastek tutaj już ustalił pewną rzecz, o której za chwilę powie i już sobie tam kultywuje, tak jest?
Dokładnie. I za to, że tak wynikło, to chyba wlecę też do chłopaków im tam skultywować, ale to zobaczę, jak mi będzie stało się z czasem.
Bo wiadomo, robotę najpierw u siebie robimy, a dopiero ogarniamy u kogoś.
Tak jest. No i pamiętajcie, że no niby sąsiedzi z Bolusiowa, ale pamiętajcie, że nie zawsze tutaj będą chłopaki. Akurat udało się tak, że na poprzednim odcinku no to mogliście zauważyć, że ktoś tam był na początku, później musiał wyjść, ale gdzieś tam jednak byli. Miwi akurat nagrywał sobie tam timelapsa z pokazu Gospy, także możecie sobie tam wejść, zobaczyć, jak to sobie tam wyglądało i chyba sobie to sam po prostu nagrywał. A u Józia no to akurat udało się jeszcze, że był Twelvik, byłem ja i był Gracek, także była beka, ale to dopiero początek, bo później się dopiero działa na TS-ie, ale możecie sobie tam wejść. Linki oczywiście będą w opisie ciągle, także wpadajcie do chłopaków i obserwujcie tam również ich, co tam się u nich dzieje, bo czasami my będziemy tam pomagać, będą jakieś akcje w przyszłości, także na spokojnie. Ktoś już zaproponował nawet w komentarzu, żebyśmy zrobili jakiś odcinek z wyścigów. Wydaje mi się, że typowo odcinka z tych Simpsonów. Wydaje mi się, że typowo odcinka z tego nie będzie, aczkolwiek może kiedyś po prostu sobie zrobimy taki wyścig i będzie ciekawy, bo na razie z tym ruchem, no to tutaj każdy się powoli denerwuje, no bo i tak naprawdę ta mapa jest jednokierunkowa i trzeba dookoła jechać zgodnie z ruchem, z kierunkiem jazdy. No ale no trudno, no tak to już bywa. A my sobie oczywiście jak najbardziej tutaj na sezonie, aby ktoś pierwszego odcinka nie oglądał. Bajzunek, który nie ma jakoś tutaj wiele opcji, jest po prostu zwykły ten tutaj z ModHuba. Ja w ogóle nawet nie wiem, ile tutaj mam procentów, szczerze mówiąc. Oho, Piesio, dziękuję, że już czekasz, tak, że tutaj...
No to jak nie wiesz, to po prostu podjedź się wysyp, nie musisz płacić.
Jo, bo tutaj bez chudów akurat, ale najwyżej za chwilę sobie tutaj się wysypię, bo już kawałek obkosiłem, a jak kosiłem sobie tam to... A, dobra, poczekaj, bo my mamy tyle tych modyfikacji, wam powiem, a to zaraz powiem, jak tutaj w ogóle to wszystko wyglądało zza kulis jakby. Widzę, że tutaj już mi się zapaliły koguty, więc będę miał pewnie 80% spokojnie, także tutaj już mogę się zaraz jakoś sypać, tylko obkoszę sobie tu jeszcze kawałek. Wyglądało to tak z modami, że chłopaki, po prostu jedna ekipa, dwie osoby robiły sobie tam powiedzmy taki ala swój modpack i później po prostu... Czemu mi sam jedzie? O, musiałem dopiero wyłączyć. No, oni robili sobie tam modpack, wybierali modyfikacje, a po prostu później mi podsyłali, ja to brałem do folderu mods, później czekałem na drugą ekipę, podesłali mi, ja to wgrywałem sobie na dedyka, no i później jak już były te mody na dedyku wszystkie, no to my sobie weszliśmy na ModHuba i tutaj mody wybraliśmy. Jeszcze chłopaki ostatnio tutaj podesłali, bo nie wiem, co się stało, czy gdzieś tam mi zaginęły, czy po prostu dedyk nie przyjął, ale już na spokojnie chłopaki kolejne mody wybrali i tutaj już zaimplementowałem.
Na dedyczka. Mamy 16,5 tysiąca, właśnie przez to, co Jełop tutaj powiedział, bo no była niezła bieda, no ale spoko, na razie sobie gramy na poziomie łatwym, później będziemy grać na poziomie normalnym. Również osoba napisała pod pierwszym odcinkiem, że właśnie ta mapa jest troszeczkę, dobra, czekajcie, za mała na trzy osoby, znaczy na trzy osoby, na trzy gospy, na tyle ludzi i tak dalej. Ale no na spokojnie, tak jak mówię, na razie no niby chłopakom się spieszy, my tutaj będziemy, chociaż tyle, że będziemy powoli to spowalniać, będzie czas, będziemy sobie wchodzić, będziemy na spokojnie sobie robić. I później też przejdziemy sobie na poziom średni, także na pewno wolno sobie to będzie szło, spokojnie, zanim każdy będzie miał jakieś pole wykupione, bo na pewno zrobimy tak, że każda członka pola będzie wykupione przez kogoś. Będziemy się pewnie gdzieś tam wymieniać polami, że na przykład my sprzedamy to, ktoś sprzeda tamto i po prostu się jakby tak zamienimy, także no tutaj będą fajne na pewno takie różne akcje, jak kiszonki, jakieś na przykład tam sianokosy i tak dalej, później na grubszą skalę, także no będzie na pewno ciekawie, także sąsiedzi z Bolusiowa, nikomu nie ukradliśmy nazwy, także chociaż tyle, bo tam Solce mają, po prostu mieli sąsiedzi, my mamy z Bolusiowa, bo gramy właśnie na mapie Bolusiowo. A nie widziałem też, żeby jakaś osoba miała jeszcze serię tutaj na YouTubie, chyba że mi ktoś umknął, no ale po prostu wpisałem tam Bolusiowa FS19, no i ewentualnie była tam prezentacja powiedzmy mapy, jakieś tam przygotowania wcześniej, jakieś tam trailery, różne tam na przykład opinie osób, że tam na przykład takie, tak jak ja mam tą serię zwiedzanie map, no to osoby się różne wypowiadały, a tak stricte serii, no to nikt nie robił, co jestem troszeczkę w szoku. No ale może komuś się po prostu przyjadło i albo po prostu ktoś już nie chciał robić, bo wiadomo, że w 17 no to jednak bardzo, bardzo dużo ludzi grało na każdej wersji Bolusiowa. Także no zobaczymy, mamy troszeczkę tutaj czasu, mamy pół roku, myślę tak, żeby każdy zapłacił za dedyka, także powiedzmy te pół roku. Zobaczymy. I mi się wydaje, że spokojnie 4 miesiące tutaj wytrzymamy. Na razie może jakoś super z FPS-ami nie ma, chociaż ja w tym momencie mam nawet tutaj, jak teraz patrzę, 23, aczkolwiek na po polskiemu jak miałem te 20, to nieźle odczuwałem, a tutaj jak mam te 23, no to jakoś tego nie odczuwam. Także nieźle, wiadomo, mamy na tą chwilę ponad 170 modów, bo każda ekipa ma jakieś tam swoje maszyny, plus dodatkowo mamy naprawdę, jak wgrywałem te mody, ja byłem w szoku, pierwszy raz widziałem różne te mody właśnie na 80% na przykład, że się tam zapala kogut, że na 100% zatrzymuje się, na jakieś tam zużycia, niezużycia, z nawozami, coś tam z nasionami, że gorzej ubywają, coś tam, no, różne takie pierdoły, że nawet takie nie widziałem. A jak widziałem, to po prostu olewałem to na ModHubie, bo nie było mi to potrzebne. No ale chłopaki akurat są takimi osobami, gdzie gdzieś dużo tych modów używają. Także no dobra, niech mają. Także tutaj się chociaż przeżyje.
Także co, no mamy sobie późne lato, większość możemy sobie tutaj zebrać, będziemy później musieli przyspieszyć, żeby tutaj sobie między innymi soję sobie zebrać i praktycznie chyba soję. No a później no to wiadomo, chłopaki będą tu sobie na razie nam prasować na usługach, co może jakiś odcinek sobie z tego zrobią, my będziemy sobie coś tam innego robić. Także na spokojnie, na razie to też te sezony będą dosyć szybko schodziły, ponieważ za dużo tych pól jeszcze każdy nie ma i będzie w miarę szybko to obrabiał, bo wystarczy sobie wejść tak naprawdę w miarę w jeden dzień. Znaczy inaczej, jakbyśmy nie grali na sezonie, no to wtedy jeden dzień tak naprawdę może ktoś sobie zrobić od...
Od A do Z. Od żniw do siewu.
Tak jest, dokładnie tak. Kurde, co jest, dobra, tu mi się przełączyło na G, okej. A teraz, że mamy season, no to na przykład ktoś może sobie zrobić opryski, już musi czekać, żeby czas był dalej przewinięty, bo na przykład my jeszcze nie zrobiliśmy, my musimy sobie zrobić i tak dalej. Także to jest akurat spoko, więc chłopakom myślę, że też się tak szybko to nie znudzi. Na razie naprawdę fajna jest atmosfera, nikt się z nikim nie kłóci, gdzieś tam jest wesoło, także cieszę się, bo tak naprawdę my tak w sumie dobraliśmy tych chłopaków. Szczerze mówiąc, także nie każdy mógł być zadowolony, nie każdy mógł się gdzieś tam ze sobą dogadywać, ale jest naprawdę wszystko okej. Także no zobaczymy, co będzie w przyszłym odcinku, bo tak jak mówię, 2 razy w tygodniu kolejny odcinek będzie w niedzielę, także nie wiem, kiedy będziemy nagrywać, bo akurat ten odcinek nagrywamy sobie w niedzielę, no ale po prostu nie wiem, jak będzie z czasem na tygodniu, więc lepiej sobie troszeczkę wcześniej to nagrać. U chłopaków, chłopaki też będą się starać, żeby dwa razy w tygodniu były odcinki, zobaczymy, bo Józiu coś tam sobie w polu robi, bo ma gospodarstwo. Miweusz, on chyba też jakieś tam ma małe, także no wiadomo, jak jest na spokojnie z tym wszystkim. To co, ja mam tak naprawdę poletko już skończone.
Ja ostatni przejazd też.
O, no to piękna sprawa, robotkę mamy ładnie zakończoną tutaj w 12 minutek, pogadane. Także tak to wyglądało właśnie, jeżeli chodzi z modyfikacjami. Szybko to jakoś poszło wgrać na dedyka, wysłać chłopakom. Chłopaki mieli tam 2 dni na pobranie tego modpaku. Weszliśmy sobie w środę, nagraliśmy do mnie odcinek. Tam sobie później chłopaki nagrywali właśnie tam wczoraj. Także na spokojnie, bez problemu, wszystko się tutaj odbywa. Dobra, czy coś możesz tutaj jeszcze powiedzieć z takich kwestii w sumie? Nie, możesz coś w sumie teraz pogadać, bo ja już tutaj troszeczkę pogadałem. Wydaje mi się, że tak, jeżeli chodzi od kulis, no to w miarę wszystko. Takie główne informacje, jak to sobie wyglądało do tego dnia dzisiejszego, sobie to nagrywamy. Także no nie wiem, jak możesz, to coś tam najwyżej powiedz, czego tam nie powiedziałem.
No na pewno nie powiedziałeś, dlaczego mamy tyle pieniędzy.
A, właśnie, wiem jeszcze, co mieliśmy powiedzieć odnośnie tam, a dobra, a to mów na razie odnośnie właśnie kasy. Ja tutaj pojadę to wysypać.
Odnośnie pieniędzy, odczep se to wózek na header.
A, faktycznie, bo jestem z tyłu.
Odnośnie pieniędzy to mamy tyle, ponieważ mamy lucernę, która urosła wszystko fajnie, pięknie, oprócz tego, że nie, jak się ją kosi, to tekstura jej nie znika. Dlatego postanowiłem, że o kurde, że nam przeleje 15 tysięcy odszkodowania, to co byśmy zarobili, czy tam na te krowy, a chłopakom, co mieli lucernę obok, bo też mają taką samą sytuację, przelałem 18 tysięcy, bo mają trochę większe pole. I to jest tyle do lucerny. Postanowiliśmy też, no bardziej ja postanowiłem, ale Kapi potwierdził to, że robimy też kary takie za jeżdżenie po czyichś polach. Także jak ktoś będzie jeździł po nie swoim polu, poza nagraniami czy na nagraniach, no to wiadomo, będzie miał konsekwencje z tego.
Tak.
Chyba wszystko.
Co tam dalej jeszcze? Jeżeli chodzi o nie o kasę, tylko na przykład o hektary, no to właśnie, że tam mieliśmy na przykład 3, tutaj ładnie było policzone na precyzyjnym rolnictwie, na którym gramy. Dodatkowo jeszcze tam mieliśmy na przykład 150 tysięcy tutaj na te początkowe maszyny, każdy musiał się w tym zmieścić. Kurna, samochód jedzie, no. I to jest to, <laughs> ludzie, z czym tutaj właśnie musimy się zmagać, bo teraz jechać naokoło, no to bez sensu, trzeba chwilę się schować, poczekać i tutaj już przejechał. O, chłopiak wybiegł ładnie. Oho. Dobra, małe problemy tutaj, żeby wjechać od chłopaków, bo sobie nawracałem.
Właśnie tak patrzę, co ty tam robisz.
Chłopaki jeszcze tylko Gracek i ten, i Józiu dostali tam jeszcze kasę na budowę gospodarstwa, bo musieli sobie tam zbudować. Ale no zbudowali jak zbudowali, tak sobie tam wymyślili tą gospę, także my z tym nie będziemy się kłócić. Tutaj jak widzicie jeszcze mamy tam paliwko, mamy tutaj jeszcze nasiona pokupowane, bo jeszcze 5000 tutaj każda ekipa dostała właśnie na nawozy i tak dalej. Także naprawdę myślę, że spoko tutaj rozdysponowaliśmy to wszystko, każdy gdzieś tam nie narzeka, także jest elegancko. Poczekaj panie, bo jeszcze tutaj miniaturkę zrobię. No i w sumie co, możemy sobie kończyć, także łapkujcie, subujcie, komentujcie. Co jeszcze tutaj możemy zmienić? Mówię, nie zawsze będą chłopaki, nie zawsze my będziemy gdzieś u chłopaków, jak ktoś będzie nagrywał, no to jak ktoś będzie, no to ten będzie. I tyle. Chłopaki na pewno sobie tutaj za dnia działają, działali i mam nadzieję, że będą działać i się nie wypiszą z tego projektu, bo na razie jest zarąbiście, no tylko że ta lucerna na razie tak wkurzyła troszeczkę, no i ten ruch, ale to tam przeżyjemy. Także dzięki za oglądanie, adios, bye bye.
Bye bye.